I witam was w kolejnym odcinku z gry Middle-Earth Shadow of Mordor. Yy, Dzisiaj pójdziemy na to zabójcze królowe. Tam chyba wojnę z gulami, tak jak właśnie piszę. Yy, ale zanim na wstępie jeszcze taka krótka adnotacja. Yy, bo tak naszło mnie, nie naszło mnie, że jak mam jeszcze, jak teraz nagrywam ten Shadow of Mordor, to w sumie sama gra mi się podoba i sama gra jest świetna, ale mm, trochę nuży ta powtarzalność, bo w sumie robię jedno i to samo.
Just as we haven't seen it, Torvin is still close by.
Idę, zabijam orki, tu robię to, zabijam orki, tam robię coś innego, zabijam orki. Ja wiem, że gra jest o tym i absolutnie zdaję sobie z tego sprawę, ale mm, brakuje mi takiego trochę przełamania i o ile dokończę tą kampanię, bo nie jestem typem, który przerywa takie rzeczy, więc dokończę to i tą Kal i dokończę tą świetli kampanię Celebrimbora, tak yy, wydaje mi się, że Shadow of War nagram trochę później, bo po pierwsze też widzę, że chyba mało osób chce to w ogóle oglądać i jakkolwiek niekoniecznie powinien na to zwracać uwagę, tak bardzo wydaje mi się, że wy też macie trochę dość tego materiału. Mm. Więc zrobię tak, że dokończę tą kampanię, jedną i drugą. Yy, może w międzyczasie zrobię tą tutaj tą legendę, żeby pokazać wam, jak ta legenda wygląda, bo powiedzmy, że prywatnie to trochę łatwiej mi się gra, bo sobie odpalę serial albo coś innego i po prostu sobie leci na drugim monitorze, nie muszę tego nagrywać. Mm. A poza tym wydaje mi się, że potem pójdę na yy, na Shadow of... Znaczy Shadow of War zostawię sobie na potem, bo to bo też chcę to obejść, zwłaszcza że nigdy tej gry nie grałem. Znaczy Shadow of War'a nigdy nie grałem, Shadow of Mordor kiedyś grałem, więc plus minus wiedzia- wiedziałem, o co w tej grze chodzi. Więc powiedzmy, że pod tym względem akurat yy, tak zrobimy. A zamiast tej gry tutaj prawdopodobnie wejdzie jednak Fallout New Vegas, ponieważ wiem, że wiele osób chce go u mnie obejrzeć, już rozmawiałem z paroma znajomymi, którzy ze mną oglądają.
Damn these war chiefs. They've caused so much death and destruction.
Którzy mnie oglądają.
Scavengers are running amok, just hordes upon hordes of filthy ghouls.
Dobra.
Filthy ghouls? I thought all of Mordor's creatures were majestic in their own way.
Majestic? Ghouls? Now you stop right there, Captain. They are an aberration. Those filthy little mongrels, hiding underground with their beady eyes, gnawing and biting and scratching and...
If I didn't know better, I'd have thought you'd see eye to eye with the little creatures.
Are you... Are you comparing me with a ghoul?
Oh, I'm glad this plague of ankle biters makes you laugh. Their numbers are growing out of control. They'll overrun all of Nirn.
Well, you do have a point. So how can we curb this disease?
There's only one way. We need to drag their vile queens from their nests and cut them down. A ghoul hive without a matron is like a meal without ale. Useless.
No to na górę. Możesz się na górę wabić się z ukrycia także za dnia. W ten sposób oddział na otwarty teren. Okej.
Ghouls scurrying about with the sun in the sky. It's just terrible.
Jak sobie przypomnę, jak się tylko robiło yy, ten...
There was no matron.
Aye, not this time. Keep rustling their mounds, though.
Mm,
Matrons will come, I promise you.
muszę sobie tylko przypomnieć, jak się robiło yy, to uderzenie takie, które... Z... <clears throat> Jezus, żebym to teraz znalazł. Nie, naznaczanie, wyssanie w walce, graugi. Aha, X plus A. Dobra, czyli tak. E, bo nie pamiętałem. A to eliminuje gulę od razu. Okej. Zabite. Wszystkie, wszystkie. A, to jeszcze orki jakieś mi weszły. No dobra. I tak jak mówiłem, mówię, dokram tę kampanię, ale zrobię sobie trochę przerwę od Shadow of Mordor, tak żeby na Shadow of War przejść z takim, powiedzmy, lepszym vibe'em. Będzie jednak na spokojniej, żebym w to podszedł. Nie ma. Bo też nie chcę jakby się przypalić, żeby nagrywać, wiecie, jedno i to samo cały czas. A niestety nie ma się co oszukiwać. Te dwie gry są podobne, są, są kontynuacje i niestety lub stety są podobne do siebie.
I smell something.
Ale ładna główka. Przypominają mi się te z New Vegas gule niektóre. Dobra. I zakładam, że na, polo-, na tej misji polowania tutaj trzeba będzie pozbyć się, trzeba będzie użyć po prostu guli, żeby zaatakowały lub wywabiły tego całego ich kapitana.
Hate how the boss rations on war. Good. He's just following orders from the... I'll kill you!
I am covered in ghoul filth. I see now why Torvin kept his distance.
Dobra. Eee, I tak jak mówię, obstawiam, że to będzie wyglądało w ten sposób, że ja zrobię te pięć misji, tych, pozbędę się tych pięciu, potem pojawi się pewnie jakiś szósty czy coś, którego będę musiał się pozbyć, tak wiecie, finalnie. No ale to się dowiemy potem. Um, to...
See them, Caragor? I'm gonna get some fighting practice.
Dobra, wejdę tam na górę, może ty tam będziesz na górze zaraz czekał na mnie. Eee... No, tu się miałem z nim spotkać.
Good news, Talion, you still haven't matched me for ghouls killed in a single afternoon. Ha!
For once it is I who has come up short.
I'll give you that one, Ranger. But killing this next war chief is going to be a tall order. You see, he rides upon a Graug. You'll have to flood his garrison with ghouls to set our enemies against each other.
Mhm. Złap hordy guli do środka twierdzy, wywołać chaos. Ranią go techniki bojowe, wpada w szał na widok guli. No. <laughs> Zajebiście. No dobra. Polecimy od razu na niego. Mówię, ja wiem, że to będzie wyglądało, że raszuję tę grę, ale no... Eee, jestem przekonany, że każdy z was miał coś takiego, że odpalał gierkę, grał w nią ileś godzin, bo jeśli dobrze pamiętam, Żeby nie być gołosłownym, nawet sprawdzę na Steamie. Wiem, że tego nie będziecie widzieć, ale... No ja mam, to dobra, trzydzieści pięć i pół godziny mam w tą grę. Mm. No to trzydzieści pięć i pół godziny, z czego wy na nagraniu widzicie większość w sumie. Bo ja tą grę chyba tylko trochę grałem poza nagraniem, jak szukałem tych wszystkich rzeczy do podstawki. A dosiądziemy go w sumie, czemu nie? Wykorzystajmy go sobie, skoro mam. No. Eee, Boże, zobaczymy.
We'll have to flood his garrison with ghouls to set our enemies against each other.
Trzy przynęty na górę.
I've managed to stay alive longer than anyone else here, and I still haven't got promoted. Well, that's because the war chiefs are too wound up over the talk to notice the likes of you. If they hear you blabbing like that, they'll be coming after you instead.
A tu dało radę chyba przejechać. Mi się wydaje.
I'll tell them to step aside and let me take care of the piece of rock. You lot join in. I ain't afraid of that. Rush him!
Dobra. Tak już pozbyłem się jednej ekipy. Eee, tu. O, jest druga.
Oj, nie trafiłem. Nie trafiłem. Hmm. To, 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 to. A, tam jesteś, dobra, dobra. No i gdzie mi wlazłeś? Jełopie. No. <laughs> Fajnie to wygląda. Gorzej, że te gule nie radzą sobie jakoś turbo skutecznie. Chociaż tu ich jest całkiem dużo. O, dobra, tam trafiły na orki w końcu. No i już będzie dobrze. Skosowałem głowy na scenę tego ogłuszyć, więc pobliskie gule rzucą się na niego, próbując go zabić. O fuck. <clears throat> Ten też nienawidzi guli. Eee.
Już chciałem egzekucję wykonać. Matko.
Man fell! Stop me! No!
<laughs> Deptuś! O Jezu!
The only friend!
<laughs>
I smash you for this! Smash until dead!
Deptuś! O Jezu! Wiem jak nazwę odcinek! Naprawdę! Naprawdę, nazwę odcinek mój biedny Deptuś. O Boże, to było urocze. Yy, żeby nie było, nie uciekam. To jest leczenie się. Yy, o, tu jesteś.
No, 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 none of that! Trouble now! I already know that.
Nie ciebie, kurwa. Tego pajaca.
Stop moving! Not likely,
No ktoś chyba mówił, ale mi się zbugowało. Uła! Ładne. A, zagroź swemu, zagroź wrogowi śmiercią, a następnie spełnij groźbę. No tak, zapomniałem, wysłałem mu groźbę kiedyś, pamiętam. Ej, fajne to było. Uciekniecie?
How did that Uruk manage to tame a Graug? I hope I have put a permanent end to such an alliance.
Ej, fajne to było. Dobra, pójdźmy jeszcze po książkę. <clears throat> Hmm, ludzie coś do mnie piszą, no nie mogę, nagrywam. Ale nie powiem, ej, to było fajne. Nie ukrywam, to, ta misja była fajna. Deptuś. Aż se zapiszę tą nazwę odcinka.
Few things in Mordor cause even the Uruks and trolls to quake in fear. And one such beast is the rare horned Graug.
<laughs>
Standing nearly five dwarves tall, they're nigh unstoppable juggernauts of wanton destruction. Their very skin is tougher than leather, resistant to even the sharpest steel, if you can get close enough to strike a blow. What I wouldn't give for a mithril blade on my next hunt for these dire monstrosities.
No, posłuchaliśmy sobie o olbrzymim Graugu. Ja sobie w międzyczasie zapisałem imię nasze, imię tego wielkiego Grauga, który nam teraz, którego zabiliśmy. Mm. Wiecie co, tak, nie chcę zacząć nowej misji, bo to będzie za dużo. W międzyczasie jeszcze chwilę z wami pogadam.
I wonder what the dwarf is obsessed over, now that
Mm. Przy okazji pozbieram te dwie księgi, te dzienniki Tolvira.
this hated Graug is slain.
Żebyście mieli coś na ekranie. A powiedzmy, że jednak dwadzieścia minut odcinka to tak trochę słabo. Ja wychodzę z założenia, że dwadzieścia pięć trzydzieści pięć minut odcinka to jest taki optymalna długość odcinka, wiecie. No. Nara. Tak więc, tak jak mówię, no optymalnie obstałem dwadzieścia pięć trzydzieści pięć minut odcinka i jak kojarzycie, staram się trzymać tych ram. No niekiedy nie wychodzi, co bardzo dobrze było widać na którymś z poprzednich Warcraftów, który miał bagatela godzinę z hakiem.
Boss is pretty hearing the Tox Barrel killed that guy. He'll finally get to see how tough his guards are.
Więc wierzę, że to się ciężko ogląda. Hmm.
In my travels, I've amassed a worthy collection of tre-
No. sześć na dziesięć. Polecimy jeszcze z jednym przy okazji, tak. Ym. I zanim ewentualnie mi ktoś zarzuci, że zapowiadałem się, o, że będę...
Torvin will never understand how closely this hammer is bound to our fate, and that of all Middle-earth.
Mm, wiecie, że będę, będę nagrywał Shadow of War, że coś tam. Ja wiem, ale mimo wszystko jednak ten kanał powstał po to, żeby w głównej mierze nam się przyjemnie, mi się przyjemnie grało i grało się w gry, które ja chcę grać. Eee,
I've met a mysterious man in my travels, a ranger of Gondor named Talion. Over our fire, I asked after his weapons.
Mhm.
Impressive in their craftsmanship.
Więc powiedzmy, że
I have slain countless orcs, but still I seek vengeance.
jeżeli ma być yy, ten... Nie wiem. Wiecie, że jeśli po prostu mam grać w grę, w którą mi się nie chce grać, to będzie mi się w nią źle grało. Myślę, że każdy gracz wie, o czym mówię. No, jest taki jakby sposób wypalenia się trochę growego. Także no... Nie każdy może chcieć grać zawsze w jedno i to samo. Zresztą mówię, żeby te gry się jakoś bardzo od siebie różniły, no to jeszcze spoko. Mm. Ale no niestety niekoniecznie te gry się od siebie aż tak bardzo różnią. Tak więc ja Shadow of War nagram, bo Shadow of War, mówię, nigdy nie grałem, bo jestem bardzo ciekawy dalszych losów Taliona, bo gra opisuje właśnie dalsze losy Taliona, ale w swoim czasie. Zrobię sobie trochę odpoczynku, zwłaszcza że teraz naszło mnie na Fallouta trzy, Fallouta New Vegas, o którego tyle mówiłem i którego chcę pograć, bo on jest fajny, oraz, co może być trochę śmieszne i kontrowersyjne, yy, o Jezus, jak się tu wchodzi. Yy, oraz na gry South Park, w sensie Kijek Prawdy i Fractured Butthole. I to też będę chciał ograć teraz, sobie po prostu zagram, przedstawię wam, nagram. Zwłaszcza, że ta gra jest mocno kontrowersyjna, zawiera dużo rzeczy, które no nie powinny zabierać. Czy nie powinny zabierać, no. E, to są gry dość mocno polaryzujące społeczeństwo. No bo są to gry wulgarne, są to gry nieprzyzwoite, te gry... Mm, no nie należą do gier, które może oglądać młody odbiorca.
Slow moving, but nigh unstoppable.
Ile mam w ogóle tych dzienników yy, tego? Yy, aha, nie wiem. A chyba z, były chyba z osiem na dziesięć. Hej, mogę sobie sprawdzić kompendium przecież.
I'm surprised
osiem na dziesięć, jeszcze dwa zostały. No to idealnie.
Torvin isn't trying to recruit me into hunting one of those mammoths.
Mm. Mm, no dobra, dwadzieścia pięć minut, zrobimy tak, idziemy pod ostatnią misję tą fabularną, tutaj o. W następnym odcinku ją zrobimy, ja sam odcinek nagram jeden po drugim. No nie będę zajmować tak dużo czasu, zwłaszcza, że mówię, mam teraz możliwość, bo idę do pracy dopiero na osiemnastą, więc ee, powinno być git, a będę miał przynajmniej nagrane. I tak jak mówię, skończymy kampanię tutaj, skończymy tą kampanię Pana Światłości, czego on się tam nazywa, że gramy Celebrimborem. I jak już to zrobię, no to wtedy mm, ruszymy... A, gdzie mam szankę na górę? A, tu. I jak to ruszymy po prostu dalej, no to wtedy polecimy na yy, Fallouta, polecimy na South Parka. I pewnie, pewnie jak skończę któregoś z South Parka albo Fallouta skończę, może wtedy faktycznie ruszę na yy, tego Shadow of War, może po prostu wróci mi ochota. Bo pamiętajcie, że ja gram w gry, na które mnie nachodzi ochota, a nie na które wy mi każe, na, nie na które yy, wiecie, hmm, które po prostu mam przyrzeczone. No dobra. Także w tym momencie kończymy i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.